Ach, nic ci nie jest, serdeńko?
Mimi, musimy się stąd wydostać!
Miriam? Proszę, proszę. Jak to mawiają, szok. Nawet nie śmiałem marzyć o dwóch Moon Girl. Minęło trochę czasu, co? <laughs> Gdy cię widziałem ostatnio, właśnie wbijałaś mi nóż w plecy.
Bo właśnie wtedy straciłeś resztki rozsądku.
<laughs> Czyli ta nowa Moon Girl jest kim? Twoją wnuczką? <laughs> Cudownie. Wszyscy kochają rebooty. To teraz razem odbudujecie mój portal.
To sprawa między dorosłymi, Meris. Nie mieszaj jej do tego.
Niech nas pan wypuści!
To nie ma sensu, serdeńko.
Muszę ratować Diablo!
Sama zaprojektowałam te kajdanki. To termiczna blokada reaguje na temperaturę ciała.
Masz może jakąś monetę?
Dla ciebie zawsze, serdeńko.
Jeśli poduszkowan działa jak moje skrzydełka, to może też ma...
System chłodzenia ciekłym azotem.
Tak! Okej. Mimi, musimy się zmywać!
Lunella, ta sprawa się ciągnie od bardzo dawna. I sama ją muszę rozwiązać.
Ale ja chcę ci pomóc!
Już mi wystarczająco pomogłaś, serdeńko. Nigdy sobie nie wybaczę, że naraziłam cię na niebezpieczeństwo. Znalazłaś się w tym całym szaleństwie z mojej winy.
Ale nie, ja...
Kocham cię. Do księżyca i z powrotem!
Nie! Mimi! Ach! Mimi! Diablo! Diablo! A!